Ten sygnał pomocy warto poznać, bo w ten sposób możemy komuś pomóc. Tak naprawdę każdego z nas nadszarpnęło psychicznie zamknięcie w czterech ścianach z powodu pandemii. Nawet tych, którzy mają wielkie domy, własne pokoje i miejsce, by się schować, chociaż na chwilę. Zwykłe psychiczne zmęczenie, przesyt przebywania w zamknięciu bez kontaktu z przyjaciółmi, rodziną, znajomymi, brak prywatności, radości, problemy, które dotykają nas każdego dnia i brak stabilizacji zgromadziły w nas ogromny stres, a tym samym spotęgowały agresję w domach. Jednak najmocniej ucierpiały i nadal cierpią ofiary przemocy domowej. Wyobraź sobie zamknięcie z partnerem, który ciebie bije, poniża, gwałci dzień po dniu, a ty nie masz dokąd uciec i nie masz gdzie się schować. Wyobraź sobie dziecko, które mieszka w jednym pokoju z rodzicami, pijącymi, bijącymi, rozchwianymi emocjonalnie, którzy traktują ciebie jak osobisty antystres i znęcają się nad tobą fizycznie i psychicznie. Dobrze wiecie, że temat ten jest mi najbliższy i stale się z nim rozprawiam. Jednak patrząc na ilość waszych wiadomości, wiem, że to, co robię, jest ciągle niewystarczające. Pokazuję kobietom metody wychodzenia ze związków, w których są krzywdzone. Pracuję nad budowaniem kobiecej samodzielności, kontroli nad swoim życiem, by mogły decydować o sobie. Alina Żyźniewska, witam się z Tobą serdecznie. Wśród nas jest wiele kobiet i niestety również dzieci podlegających ścisłej kontroli przez swoich oprawców. Problem odizolowania ich od przemocy, od toksycznego partnera, męża, ojca obecnie jest bardzo utrudniony z powodu kwarantanny, pracy zdalnej, domowemu nauczaniu, dlatego tak ważne jest, by ofiary nie zostały pozostawione same sobie, by nie dochodziło do rodzinnych dramatów. Ofiary nie mogą prosić o pomoc w tej chwili, pozostając w domu. W domu, gdzie są ciągle monitorowane, sprawdzane, obserwowane przez swojego oprawcę. Ten kat bardzo dba, by prawda nie wyszła poza mury domu. A prawdziwe dramaty zmanipulowanych kobiet, zastraszanych, bitych, pogardzanych, dzieją się za zamkniętymi drzwiami.
Wyobraźcie sobie zastraszone, bite dziecko. Ono także wie, że nieposłuszeństwo będzie karane i boją się konsekwencji, dlatego wybierają milczenie. Wszystkie dzieci. Tylko opracowanie dyskretnych znaków może zmienić sytuację ofiar przemocy. W Anglii są głuche telefony. We Francji, prosząc w aptece o maskę w rozmiarze 19, wysyłasz aptekarzowi sygnał: potrzebuję pomocy. I jesteś automatycznie namierzana przez swoją kartę medyczną. Parę lat temu w Polsce promowana była kampania instruująca osoby, które poddawane są przemocy domowej, do narysowania czarnej kropki na wewnętrznej części dłoni. W ten sposób miałyby dawać sygnał, że są ofiarami agresji ze strony najbliższych, a osoby, które taki sygnał zobaczą, powinny niezwłocznie poinformować o tym policję. Nie jest to jednak rozwiązanie idealne, ponieważ czarna kropka może być łatwo zauważana przez oprawcę, co może spowodować tragiczne skutki. Dlatego też aktywiści z całego świata cały czas pracują nad opracowaniem dyskretnych sygnałów, które mogłyby w takiej sytuacji pomóc, a nie zaszkodzić. Kanadyjska organizacja Canadian Women's Fundation znalazła na to prosty sposób i wymyśliła prosty gest ręki, który można wykonać, prowadząc rozmowę na Zoomie, w czasie czatu, live'a na Instagramie, Facebooku, bez wzbudzenia podejrzeń swojego oprawcy, który w tej chwili jest obok Ciebie w trakcie wykonywania Twojej zdalnej pracy przez komputer. Przecież tak wiele z nas prowadzi obecnie wideokonferencje, a internet stał się jedynym oknem na świat. Gest sygnału pomocy jest bardzo naturalny, podobny do naszej mowy ciała. Prosty, jednoręczny znak, dlatego z pewnością będzie trudny do wychwycenia przez osobę krzywdzącą, przez oprawcę, jeśli wykona się go dyskretnie. Natomiast dla osoby po drugiej stronie komputera jest jasnym sygnałem, że nasz rozmówca czy rozmówczyni woła o pomoc. W geście tym chodzi o zaciśnięcie kciuka na otwartej dłoni, tak jak wykonuję to w tej chwili. W chwili, kiedy do Ciebie mówię, gest ten wykonałam już kilkakrotnie, więc jest on rzeczywiście naturalny i dla wnikliwego obserwatora możliwy do wychwycenia. Jeśli zauważymy, że ktoś na wideoczacie przekazuje nam sygnał pomocy, powinniśmy od razu zainterweniować. Najlepiej powiadomić organizacje, które zajmują się problemami przemocy domowej.
Centrum Praw Kobiet. Numer telefonu 600 07 07 17. Niebieska linia. Numer telefonu 800 12 0002. Feminoteka. Numer telefonu 888 88 33 88. Zawsze możesz zadzwonić pod numer alarmowy 112 lub po prostu napisz do mnie wiadomość. Nie bądź obojętna, nie bądź obojętny na krzyk, cichy krzyk wołania o tę pomoc i reaguj. Roześlij mój film do wszystkich swoich znajomych. Niech każdy z nich umie odczytać znak ręki sygnalizujący przemoc w rodzinie i natychmiast reaguje. Pamiętaj, że ten znak przekazuje nam sygnał potrzebuję pomocy. I nie bój się reagować, nie bój się przekazać tę wiadomość. Możesz naprawdę uratować komuś życie. Potrzebuję Twojej pomocy.